Oto tchnienie przeznaczenia unosi się na wiatrach czasu, niosąc prawdę, którą zaciemnił osąd tych, którzy nie potrafią patrzeć sercem. Duchowa sprawiedliwość działa cicho, lecz nieubłaganie. Każde słowo wypowiedziane o tobie odbija się echem w korytarzach wszechświata, czekając, aż ciężar prawdy przywróci równowagę. Ci, którzy doradzali osobie, którą kochasz, nie znając głębi twojej duszy, mogli kierować się strachem, zazdrością lub zwyczajną niewiedzą. Ale prawdziwa miłość nie rozpada się pod wpływem cudzych opinii, hartuje się w ogniu prób i umacnia w czystości intencji. Jej oczy szukały odpowiedzi w głosach z zewnątrz, lecz jej dusza odczuwała twoją nieobecność w ciszy samotnych nocy. Czas mijał. Pojawiły się wątpliwości, a dystans rozciągnął się między wami niczym zasłona. Jej serce stało się ciężkie, bo każdy kolejny osąd stawał się murem oddzielającym ją od prawdy o tym, co kiedyś czuła. Ale serce jest mądre, a boska sprawiedliwość nie pozwala, by prawdziwe więzi zostały zerwane przez chwilowe iluzje. To, co prawdziwe, zawsze odnajduje swoją drogę, a to, co fałszywe, rozwiewa się jak mgła o poranku. Na początku mogłeś czuć ból, dławiącą niesprawiedliwość, jakby twoja istota była zniekształcana na oczach osoby, która liczyła się najbardziej. Wołałeś w milczeniu, pragnąc, by zobaczyła więcej niż tylko słowa, które do niej dotarły. Ale droga do prawdy nie zawsze jest natychmiastowa. Czasem trzeba przejść przez pustynię wątpliwości, zanim znajdzie się oazę zrozumienia. To właśnie w tej przestrzeni, między tym, co usłyszała, a tym, co w końcu pojmie, działa duchowa sprawiedliwość. Każda łza, która spłynęła z twoich oczu, została zapisana na kartach czasu. Każda cicha prośba została wysłuchana przez siły rządzące harmonią wszechświata. Nic nie pozostaje niezauważone. Ci, którzy zniekształcili twój obraz w jej oczach, mogli przez chwilę czuć się zwycięzcami, ale prawda ma swój ciężar, którego nie uniosą ci, którzy budują swoje słowa na ruchomych piaskach kłamstwa. Przypływ życia zawsze zwraca to, co zostało utracone i zabiera to, co nigdy nie było prawdziwe. Pamiętasz ten dzień, gdy bez wyraźnego powodu poczułeś ścisk w piersi, jakby coś zostało z ciebie wyrwane? To był moment, gdy słowa rzucone przeciwko tobie odbijały się echem w jej myślach, zasiewając ziarna wątpliwości. Ale tak jak nasiono potrzebuje czasu, by wykiełkować, tak prawda potrzebuje swojego momentu, by rozkwitnąć. Duchowa sprawiedliwość nie działa pochopnie. Jest precyzyjna i nieomylna. I nadejdzie dzień, gdy jej serce stanie się zbyt ciężkie, by ignorować wspomnienia. W ciszy nocy, gdy nie będzie wokół nikogo, kto mógłby ją przekonać, poczuje twoją nieobecność w sposób, którego nie będzie mogła zignorować.
Prawdziwa miłość nie znika bez śladu, a serce ma swój własny język, którego nie sposób zagłuszyć kłamstwem. Zacznie zadawać pytania. Co tak naprawdę usłyszała? Kto miał interes w tym, by was rozdzielić? Czy to, co jej powiedziano, miało sens, czy było jedynie odzwierciedleniem lęków tych, którzy doradzali? Tak zaczyna się duchowa sprawiedliwość. Od przebudzenia pytań, których nie da się już stłumić. Prawda, dotąd ukryta w cieniu, zacznie stopniowo wychodzić na światło dzienne. A potem przyjdzie ulga. Najpierw cichy szept, intuicja, potem coraz głębsze zrozumienie. Zacznie dostrzegać znaki, drobne szczegóły, które wcześniej umknęły jej uwadze. Wspomnienia dobrych chwil, prawdziwej miłości, słów wypowiedzianych bez lęku. Zrozumie, że to, co o tobie usłyszała, nie zgadza się z tym, co naprawdę przeżyła. I właśnie wtedy równowaga zacznie się przywracać. Sprawiedliwość duchowa nie potrzebuje świadków ani ziemskich sądów. Działa w sercu, sumieniu i przebudzeniu prawdy. Gdy nadejdzie odpowiedni moment, pustka, którą odczuwała, stanie się nie do zniesienia, a pragnienie naprawienia tego, co zostało utracone, zacznie w niej kiełkować. Pycha spróbuje ją powstrzymać. Lęk przed oceną będzie ją trzymał w miejscu, ale głos prawdy okaże się silniejszy. Nie zdziw się, jeśli nagle poczujesz niewytłumaczalną ulgę, jakby coś zostało uwolnione. To znak, że prawda zaczyna dotykać jej duszy. Energia się zmienia, ścieżki układają się na nowo, a sprawiedliwość zaczyna działać. To, co wydawało się niemożliwe, stanie się realne. To, co było odległe, zacznie się przybliżać. I wtedy nadejdzie moment wyboru. Trwać w wygodnej iluzji, którą sobie stworzyła, czy poszukać prawdy, która zawsze była obecna? Właśnie wtedy sprawiedliwość się dopełni, gdy jej serce okaże się cięższe niż słowa innych ludzi. A gdy to nastąpi, pytanie nie będzie brzmiało czy, lecz kiedy. Sprawiedliwość duchowa nie szuka zemsty, a jedynie równowagi. To, co zostało odebrane w sposób niesprawiedliwy, zostanie przywrócone w taki czy inny sposób. Może wróci do ciebie. A może wszechświat postawi na twojej drodze kogoś, kto nigdy nie będzie potrzebował dowodów, by uwierzyć w to, kim jesteś. Tak czy inaczej, prawda zawsze sprzyja tym, którzy pozostali wierni sobie. Ci, którzy mówili o tobie źle, pewnego dnia odczują ciężar własnych słów. Nie dlatego, że ktoś ich ukarze, ale dlatego, że życie zawsze oddaje to, co sami wysyłamy w świat. Jeśli rozsiewali zwątpienie i niepewność, sami doświadczą, jak to jest być niezrozumianym. Taki jest naturalny cykl sprawiedliwości. A gdy to wszystko się wydarzy, spojrzysz wstecz i zrozumiesz, że nic nie poszło na marne.
Ból, który czułeś, uczynił cię silniejszym. Łzy, które wylałeś, oczyściły twoją duszę. A czekanie naprawdę było dowodem, że twoje serce od początku znało odpowiedź. Sprawiedliwość duchowa nie zawodzi, po prostu działa we własnym tempie. Teraz weź głęboki oddech. Sprawiedliwość już jest w ruchu. Znaki zaczęły się pojawiać. Prawda jest w drodze, a gdy nadejdzie, rozświetli mrok niczym błyskawica przecinająca niebo. I wtedy wreszcie zaznasz spokoju. Kiedy prawda w końcu zaświta w jej świadomości, nie będzie mogła jej zignorować. Serce zacznie krzyczeć głośniej niż jakiekolwiek rady, które otrzymała. Słowa innych, które wydawały się pewne, staną się puste w obliczu siły wspomnień. W jej wnętrzu pojawi się dziwne uczucie, rosnący niepokój, jakby próbowała ułożyć puzzle, w których nagle brakuje kawałków. Przebudzenie będzie powolne, ale nieuniknione. Sprawiedliwość duchowa nie działa gwałtownie. Jest jak wiatr, który stopniowo rozwiewa chmury, ukazując słońce, które zawsze tam było. I tak, krok po kroku, zacznie dostrzegać własnymi oczami to, co kiedyś słyszała z cudzych ust. Wątpliwości zamienią się w niepokój, a niepokój w potrzebę zrozumienia. Jedno pytanie będzie nieustannie powracać w jej myślach. Czy się pomyliłam? I to wtedy przeszłość, którą starała się zostawić za sobą, zacznie ją przyciągać z powrotem. Małe detale, które kiedyś wydawały się nieistotne, nagle nabiorą znaczenia. Piosenka usłyszana w radiu, zapach pojawiający się znikąd, wspomnienie, które wraca bez zapowiedzi. Spróbuję to zignorować, ale wszechświat ma swoje sposoby, by doprowadzić do równowagi. Każdy znak stanie się kolejnym elementem układanki, szeptem przeznaczenia prowadzącym ją do prawdy. Być może będzie walczyć, próbując stłumić własne uczucia, bo przyjęcie prawdy oznacza przyznanie się do błędu, a nie każdy jest na to gotowy. Ale sprawiedliwość duchowa nie wymaga pośpiechu. Liczy się tylko to, by lekcja została przyswojona. A ten proces już się rozpoczął. Żal zacznie osiadać w jej sercu jak cień, ciężar, którego nie da się zignorować. A tymczasem ty poczujesz zmianę. To, co kiedyś bolało, zacznie się zamieniać w zrozumienie. Wszechświat nigdy nie zamyka jednej drogi, nie otwierając innej. Jeśli ta historia jeszcze nie znalazła swojego zakończenia, to dlatego, że coś większego wciąż jest w przygotowaniu. Twoja dusza już wie, że wszystko układa się tak, jak powinno. A spokój zacznie wypełniać twoje serce, nawet jeśli nie będziesz umiał tego logicznie wyjaśnić. Ale co się stanie, gdy ona w końcu wszystko pojmie? Co zrobi, gdy prawda stanie się dla niej zbyt ciężka do zniesienia? Na początku może próbować ją zagłuszyć.
Znajdzie wytłumaczenia dla swoich decyzji, będzie przekonywać samą siebie, że postąpiła słusznie. Ale prawda nie milknie. Im bardziej będzie z nią walczyć, tym silniejsza stanie się potrzeba naprawienia tego, co zostało zniszczone. Jej umysł wypełni się pytaniami, a co jeśli... Co jeśli słuchała mniej innych, a bardziej własnego serca? Co jeśli bardziej ufała swoim uczuciom niż słowom, które usłyszała? Co jeśli los wciąż daje jej szansę, by napisać tę historię na nowo? Te pytania staną się nieuniknione, a każde z nich poprowadzi ją głębiej w poszukiwaniu prawdy. Duchowa sprawiedliwość będzie działać po cichu, układając ścieżki na nowo, aż w końcu wszystko stanie się dla niej jasne. A potem, pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, poczuje pragnienie, by się z tobą skontaktować. Nie dlatego, że szuka odpowiedzi, lecz dlatego, że wciąż czuje coś niedokończonego. Wszechświat zawsze daje możliwość, by prawda została wypowiedziana, a ona zacznie czuć tę potrzebę coraz mocniej. Najpierw będzie to przelotna myśl, potem impuls, aż w końcu nie będzie już mogła tego powstrzymać. Pierwszy krok będzie najtrudniejszy. Jak zacząć tę rozmowę? Jak odnaleźć kogoś po tak długim czasie i tylu wypowiedzianych słowach? Jej umysł będzie szukał wymówek, ale serce już podjęło decyzję. A kiedy działa duchowa sprawiedliwość, nic nie jest w stanie zatrzymać tego, co musi się wydarzyć. Być może spróbuje subtelnie dać znak, że chce porozmawiać, drobnym gestem, nieśmiałym sygnałem. Może zdecyduje się na coś bardziej bezpośredniego, szczere przeprosiny. Jednak nie sposób, w jaki to zrobi, będzie najważniejszy, lecz fakt, że prawda w końcu znalazła drogę na powierzchnię. A ty? Co zrobisz, gdy ten moment nadejdzie? Czy twoje serce będzie gotowe? Duchowa sprawiedliwość nie wymaga od ciebie, byś wracał do przeszłości, lecz byś zrozumiał, że wszystko miało swój większy sens. Wybór będzie należał do ciebie, a bez względu na to, jaką ścieżkę obierzesz, wszechświat upewni się, że znajdziesz się dokładnie tam, gdzie powinieneś. Podczas gdy ona przechodzi swoje przebudzenie, ty poczujesz nieoczekiwaną ulgę. Ogarnie cię spokój, choć jeszcze nic nie zostało powiedziane. Dzieje się tak, bo energia się wyrównuje, a to, co zostało odebrane niesprawiedliwie, w pewien sposób powraca. Życie zawsze odnajduje sposób, by zwrócić to, co naprawdę do ciebie należy. Najbardziej niezwykłe będzie to, że ci, którzy kiedyś ją wpływali, teraz będą tylko obserwatorami, bez możliwości ingerencji. Bo gdy prawda wychodzi na jaw, manipulacje i kłamstwa tracą moc.
Każdy poniesie konsekwencje swoich działań. Niektórzy zmierzą się z żalem, inni odnajdą spokój, wiedząc, że od początku podążali za głosem serca. Duchowa sprawiedliwość niesie ze sobą głębokie lekcje. Pokazuje, kto był przy tobie z miłości, a kto wykorzystywał sytuację, by siać wątpliwości. I każdy z zaangażowanych doświadczy tej lekcji. Ci, którzy próbowali was rozdzielić, zrozumieją, że nie da się pokierować przeznaczeniem. Ci, którzy doradzali bez pełnej wiedzy, poczują ciężar słów wypowiedzianych bez rozwagi. Ale przede wszystkim to w niej zajdzie największa zmiana. Bo gdy raz zobaczy się prawdę, nie da się już od niej uciec. Będzie musiała zmierzyć się z rzeczywistością, z wyborami, których dokonała i z szansami, które przegapiła. I to właśnie wtedy dokona się prawdziwa sprawiedliwość, gdy uświadomi sobie, że wszystko mogło wyglądać inaczej. A ty? Zrozumiesz, że nigdy nie chodziło o wygraną czy przegraną. Zawsze chodziło o naukę, rozwój i równowagę. To, co prawdziwe, nigdy nie zostaje stracone. Po prostu odnajduje inną drogę, by powrócić. Może więc, gdy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że wszystko wydarzyło się dokładnie tak, jak miało się wydarzyć. To, co przyniesie przyszłość, wciąż nie jest zapisane. Jednak sprawiedliwość duchowa już działa, a gdy nadejdzie właściwy moment, wszystko nabierze sensu. Droga duszo, wszechświat wyrównuje ścieżki, odsłania prawdę i ujawnia to, co było ukryte. Nic nie umyka jego uwadze, a każda lekcja ma swój czas na zrozumienie. Nie musisz się obawiać. To, co do ciebie należy, w taki czy inny sposób do ciebie wróci. Prawdziwa miłość nigdy nie ginie, jedynie czeka na właściwy moment, by ponownie rozkwitnąć. Dziękuję ci, że pozwoliłaś tej wiadomości dotrzeć do twojego serca. W głębi duszy poczułaś, że to prawda, a to znak, że wielkie rzeczy już się dzieją. Nic w tym przekazie nie jest przypadkowe. Anioły zawsze prowadzą tych, którzy potrzebują usłyszeć ich słowa we właściwym czasie. Teraz mam do ciebie prośbę. Jeśli ta wiadomość poruszyła cię, jeśli w każdej jej części poczułaś energię prawdy, napisz w komentarzu: jestem gotowa na piękną historię miłości. W ten sposób oznajmiasz wszechświatowi, że otwierasz się na wszystko, co sprawiedliwość duchowa ma ci do zaoferowania. To nie jest tylko komentarz, to zobowiązanie wobec własnego szczęścia. Aby nadal otrzymywać przesłania od aniołów, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień. Nasza więź się tu nie kończy. Przed tobą jeszcze wiele odkryć i tajemnic wszechświata, które wkrótce ujrzą światło dzienne.
Nie przegap żadnej z tych wiadomości. Bądź czujna. W kolejnych nagraniach anioły przyniosą nowe objawienia, które mogą całkowicie zmienić twój sposób postrzegania życia i przeznaczenia. Zasługujesz na prawdziwą miłość, na to, by prawda zajaśniała w twoim życiu i by to, co zostało ci odebrane niesłusznie, zostało przywrócone. Zaufaj, sprawiedliwość duchowa już działa. Niech boskie światło prowadzi twoje kroki, a twoje serce nabiera siły każdego dnia. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu.